W tym filmie powiemy sobie co nieco o wynagrodzeniach. Jako że w Waszym egzaminie teoretycznym pytania dotyczące wynagrodzeń dosyć często się pojawiają. Teraz powiedzmy sobie, czym tak naprawdę jest wynagrodzenie. Chyba taką najprostszą definicją wynagrodzenia to jest to, że to jest nasza zapłata za pracę. I wynagrodzenie, słuchajcie, możemy mieć dwojakie w przypadku umowy o pracę, bo o takim przypadku będziemy sobie mówić. W przypadku umowy o pracę możemy mieć wynagrodzenie, jeżeli jesteśmy zdrowi, idziemy normalnie do pracy, to oczywiście dostajemy naszą pensję w wysokości stu procent, ale może się zdarzyć tak, że mamy jakąś chorobę, jesteśmy chorzy. I umowa o pracę gwarantuje nam to, że otrzymamy tak zwany zasiłek chorobowy, który nam przysługuje za ten czas, kiedy jesteśmy chorzy, dlatego że odprowadzamy składkę chorobową, która jest właśnie wykorzystywana w czasie naszej choroby. I w czasie tej choroby wynagrodzenie również możemy dostawać w dwojakiej wysokości, dlatego że możemy dostawać wynagrodzenie w wysokości osiemdziesiąt procent naszej pensji i sto procent naszej pensji. Teraz w jakich przypadkach dostajemy wynagrodzenie osiemdziesięcioprocentowe? To wynagrodzenie dostajemy wtedy, kiedy jesteśmy chorzy. Idziemy do lekarza, lekarz nam wystawia zwolnienie lekarskie i na podstawie tego zwolnienia lekarskiego pracodawca wie, że jesteśmy chorzy i że dostaniemy mm, e, obniżoną e, pensję. Kiedyś było tak, że lekarz wystawiał takie zwolnienie lekarskie na takim zielonym papierku. Obecnie jest e, szybsza forma, bo zwolnienie lekarskie jest wystawiane w formie elektronicznej. E, jeżeli jesteśmy chorzy do trzydziestu trzech dni, to wtedy nasze wynagrodzenie w wysokości osiemdziesiąt procent wypłaca nam pracodawca. Ale jeżeli nasza choroba trwa dłużej niż trzydzieści trzy dni, to od trzydziestego czwartego dnia naszej choroby nasz zasiłek chorobowy jest wypłacany nie przez pracodawcę, tylko przez ZUS. A kiedy teraz możemy dostać sto procent wynagrodzenia? Oczywiście sto procent wynagrodzenia dostajemy wtedy, kiedy jesteśmy w ciąży. Ciąża nas upoważnia do pensji w wysokości stu procent, nawet jeżeli jesteśmy na zwolnieniu lekarskim. sto procent pensji dostajemy jeszcze wtedy, kiedy przydarzy nam się wypadek w drodze z pracy albo w drodze do pracy. Jest jeszcze, słuchajcie, jedna opcja, dlatego że zdarza się tak, że możemy dostać siedemdziesiąt procent naszego wynagrodzenia. I to będzie wtedy, kiedy jesteśmy w szpitalu. Ustawodawca wymyślił tak, że pobyt w szpitalu jest związany z tym, że dostajemy siedemdziesiąt procent naszego wynagrodzenia. A teraz powiemy sobie, kiedy tak naprawdę nie otrzymamy wynagrodzenia za czas naszej choroby, nawet jeżeli jesteśmy chorzy.
Nie otrzymamy wynagrodzenia wtedy, kiedy niezdolność do pracy przypada podczas urlopu bezpłatnego lub wychowawczego, czyli wtedy, kiedy kobieta lub mężczyzna wychowuje swoje dziecko. Po rozwiązaniu stosunku pracy oczywiście, podczas tymczasowego aresztowania, podczas odbywania kary pozbawienia wolności albo w przypadku służby wojskowej. Wynagrodzenia za czas choroby nie otrzymamy również, kiedy niezdolność do naszej pracy jest spowodowana umyślnie przez udział w bójce albo w wyniku innego umyślnego, umyślnego przestępstwa albo wykroczenia. Nie otrzymamy wynagrodzenia również wtedy, kiedy lekarz orzecznik Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w wyniku badania kontrolnego uznał, że jesteśmy niezdolni do pracy, e, przepraszam, uznał, że jesteśmy zdolni do pracy i wtedy to zakład pracy, czyli nasz pracodawca, płaci wynagrodzenie za czas choroby do określonej przez lekarza orzecznika daty ustania niezdolności. Wynagrodzenia nie otrzymamy również wtedy, kiedy choroba jest spowodowana nadużyciem alkoholu. Myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o wynagrodzenia. To są takie podstawy, które będą przydatne dla Was na Waszym egzaminie. Dziękuję.